Witajcie kochani na kanale Mela Modela w kolejnym odcinku. Dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z moją kicią, tag zwierzęcy przyjaciel, i serdecznie zapraszam Was do oglądania. Moja kicia ma na imię Pusia, jej pseudonim to Gruba, a Gruba dlatego, że po tym jak została wysterylizowana, nabrała troszeczkę ciałka i stwierdziliśmy, że fajnie by było, żeby miała taki pseudonim Gruba. Czasem jak nie chce mi się mówić Pusia, to mówię na nią Gruba. I nie wiem, tak jakoś i tak każdy mówi, że o, jaka ona gruba, więc Gruba. Jest naprawdę bardzo ciężka, uwielbia jeść, jest naprawdę wielkim grubaskiem i waży około 5 kilo i już nie wytrzymuje nawet ją nieść. Troszeczkę powiem o jedzeniu. Na początku jadła karmę Kit Kat, no i stwierdziła, że jest niedobra. Później zaczęła jeść Whiskasa, no i teraz nawet ją tak je, ale nie każdy rodzaj. I najlepiej jej smakuje gotowane mięso, na przykład z kurczaka. Już ponad 10 lat, czyli jest moją rówieśniczką. Pusia jest kochanym kotkiem, ale też bardzo charakternym. To znaczy ma swoje humory. Często kiedy usłyszy jakiś hałas lub coś się stanie, to wtedy szybko idzie, położy się gdzieś i śpi, aż zachce jej się jeść lub wyjść na dwór, lub czasami może ugryźć lub zadrapać, kiedy głaszcze ją się nie w tym czasie lub w nie tym miejscu, co ona by chciała. Gdy zaczynam ją głaskać, przewraca się na plecy i zaczyna głośno mruczeć. Po prostu to uwielbia. Jeżeli chodzi o jej miejsce spania, nie ma stałego. Raz jest to fotel, raz kanapa, raz ciepły kaloryfer, ale już jej jest tam ciasno, ponieważ spada z niego. Często wskakuje na parapet i stamtąd podziwia świat za okna. Jak zareagowała, kiedy przybyła do naszego domu Tosia i Lusia? Przypomnę Wam, że Tosia jest w naszym domu od 3 lat, a Lusia od 3 miesięcy około.
Come join me up in my tree.
Do Tosi się przyzwyczaiła.
I've got a space here just for you.
Nie jest to oczywiście miłość, ale ją to po prostu toleruje. Chodzi o małą Lusię, to zdecydowanie jej nie lubi. Nie wiem dlaczego, pewnie jest o nią zazdrosna. Lusia jest najmłodszym domownikiem, a Gruba nie lubi, jak ktoś wchodzi na jej terytorium i może dlatego jej nie toleruje. Lusia jest bardzo wybredna, często miauczy i często robi dziwne miny. Bardzo miauczy, ale no nie będę jej tutaj bardzo Wam pokazywać. Zaraz zobaczycie zdjęcia i jeszcze coś o niej opowiem, ale ona już zmyka. O, papa. Oczywiście, kiedy zrobi się ciepło, Gruba spędza dużo więcej czasu na dworze, ponieważ zawsze się wyleguje na słonku i po prostu bardzo lubi wiosnę i lato. I na razie to by było na tyle. Tutaj Wam pokażę zdjęcia, jak Pusia wygląda z różnych sytuacji z życia jej i I po prostu jak ona wygląda.
Let's stay here in the sun sleep with our fire We can make a blanket out of leaves to keep us warm through the cold and the damp.
And all through the night I'll hold you tight and we'll count the stars.
Pusia bardzo lubi robić taką pozę, ja to tak nazywam kulka. Schowa tutaj łapki i robi taką kulkę. Nie wiem, jak to z waszymi kotami jest, ale ona kocha robić kulkę. Tosia i Lusia tak nie za bardzo, a ona po prostu to uwielbia. I chcę jeszcze raz powiedzieć. Gruba, mimo tego, że jest najsłodszym kotem w naszej rodzinie, to jest po prostu bardzo kochana i po prostu ją uwielbiam. Jej osobowość jest wspaniała. Nie wiem, jaka była kiedyś, ale myślę, że z wiekiem zrobiła się bardziej wybredna i wymagająca. Ją kocham tak samo jak Tosię i Lusię, żadnej nie faworyzuję i nic z tych rzeczy. Po prostu każde zwierzę w naszej rodzinie jest wspaniałe. I jeszcze będą dwa odcinki z serii Tag Zwierzęcy Przyjaciel, a w tym filmiku to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie, jeżeli Wam się podobało, kciuk do góry, skomentujcie i subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Bardzo dziękuję za 15 tysięcy subskrypcji, jesteście po prostu wielcy. Dziękuję za oglądanie, kochani, pa pa!